To jest to samo co to i na dodatek kosztuje 2 razy mniej. Niestety nie da się tego tak bezpośrednio zastąpić, ale o tym za chwilę. Natomiast dla tych wszystkich, którzy wyjeżdżają na wakacje i myślą o tym, żeby użyć akumulatorów w samochodzie, no to chyba to jest jasne, a jak nie jest jasne, to wiesz co, ja ci coś pokażę. Masz, żeby było dla ciebie. Weź cały... Tak właśnie na naszych oczach dokonała się rewolucja, bo jeżeli waży 8 razy mniej, prawie 10 razy mniej. Jeżeli energii ma tyle samo i kosztuje 2 razy mniej, niestety akumulatory kwasowe, z przykrością musimy powiedzieć dziękuję i do widzenia, a przynajmniej na pewno do widzenia w naszych zastosowaniach. To jeżeli tak, to czemu nie można tego tak od razu zastąpić? Temu, że to jest pojedyncza cela 3,2 V, a tamten akumulator to jest 6 malutkich cel dwuwoltowych razem złożonych, czyli to jest 12 V. To się całkiem dobrze składa, bo kupić i tak można tylko w pakietach po 4. A to się dobrze składa, bo akurat 4 dają nam 12,8 V, czyli 4 to jest tyle energii do używania, ile 8 akumulatorów samochodowych, a jak to wyjmiemy, to razem zajmują tyle miejsca, ile jeden z tych akumulatorów. I to są akumulatory w bezpiecznej technologii LiFePO4, czyli to są akumulatory w technologii litowo-żelazowo-fosforanowej, to są te, które się nie palą. W większości systemów, czyli tych systemów, które siedzą na przykład w domu, czy z którymi wyjeżdżamy na kamping, czy które użytkujemy na działce, one nie wymagają żadnych przygotowań. Natomiast trzeba pamiętać, że mają jedną cechę, której nie wolno przekroczyć, czyli nie wolno ich ładować poniżej zera. No i na pewno zaraz mi powiesz, no tak stary, ale do tego to jeszcze potrzebny jest BMS. A ja ci powiem, że niekoniecznie. I że jest coś znacznie ważniejszego od BMS. Jak zbudować z tego 12-woltową baterię? Otóż w komplecie przychodzi do nas jeszcze taki pakunek, czyli tak zwane busbary i przekładki. Dlaczego? Dlatego, że to jest metalowa obudowa, to nie jest tak jak akumulator kwasowy, bo akumulator kwasowy, no to zauważyłeś pewnie, że ma plastikową obudowę. Tu jest obudowa metalowa i ona jest oklejona tworzywem o grubości, ja wiem, gdzieś z 0,1 mm max. W związku z tym po to, żeby nam się to przy jakimś przemieszczaniu czymś nie przedarło, no to się między akumulatory używa przekładek. Niestety jest bardzo dużo przesądów, jak przy każdej nowej technologii.
Więc też jest bardzo dużo przesądów a propos akumulatorów litowo-żelazowo-fosforanowych. Między innymi przesądy o konieczności kompresowania. Co to znaczy? Spotkasz się z tym każdy jełop, każdy fachowiec, który zajmuje się darciem z ludzi pieniędzy, czyli kupuje takie akumulatory, dokłada do tego BMS-a, skręca to w jakąś sklejkową skrzynkę i bierze za to 3 razy tyle. Każdy taki bęcwał będzie ci tłumaczył, że akumulatory powinny być skompresowane, czyli ściśnięte. I on tutaj da jakieś, wiesz, dwa kawałki sklejki, śrubki z boków i je ściśnie, nie? I to jest przesąd bardzo uzasadniony. To jest bardzo uzasadniony przesąd z dawnych czasów. On się wziął jeszcze z akumulatorów litowo-jonowych. Na pewno, jak masz stary telefon, to pamiętasz, że puchły akumulatory, nie? Zwłaszcza w wysokiej temperaturze, i to jest też ważne dla nas na przyszłość, w wysokiej temperaturze puchły akumulatory, ale ten przesąd przeniósł się też do tych tak zwanych baterii pryzmatycznych, nie? Dlatego, że pierwsze baterie litowo-jonowe właśnie puchły. W jaki sposób z tak trudnym problemem radzi sobie kretyn? Otóż kretyn mówi, dlaczego coś puchnie? Nie z powodu tego, że jest niskiej jakości, nie z powodu tego, że jest źle zbudowane, nie z powodu tego, że pracuje w złych warunkach. Nie! Akumulator puchnie, bo... Dawaj w komentarzach, ja za chwilę odpowiem. Bo ma miejsce, żeby puchnąć. W związku z tym stąd się wzięła ta kompresja. Jak ściśniemy akumulatory tak, żeby one nie miały możliwości puchnąć, to one nie spuchną. Rozumiesz? Ale jest coś takiego, charakterystyka temperaturowa akumulatora. Popatrz, jeżeli te wszystkie akumulatory odrobinę się grzeją, a nic nie jest w 100% sprawne, więc jak coś jest sprawne w 90 na przykład 9%, to znaczy, że 1% tej energii zostaje wytracony i najczęściej na ciepło. Grzeją się tak samo wszystkie cztery akumulatory. Ale zobacz, te dwa mają trzy ścianki, żeby oddawać to ciepło. A z tej ścianki oddają do akumulatora od wewnątrz. Ten akumulator, jak stoi o tak, to ma tylko te dwie malutkie ścianki, żeby oddawać ciepło i na dodatek z obu stron przyjmuje ciepło od kolejnych akumulatorów. No i ten tak samo, a ten znowuż ma lżej.
I o co chodzi z tą dodatnią charakterystyką temperaturową? Są inne napięcia na akumulatorze w zależności od tego, jaką on ma temperaturę. W związku z tym ludzie mówią, no i ja dlatego potrzebuję BMS-a, a nawet equalizera, nawet potrzebuję, żeby on tam odbierał ładunek z jednego, wysyłał do drugiego, bo one się rozjeżdżają. Stary, akumulatory się nie rozjeżdżają, one po prostu nie powinny pracować w takich warunkach. I żeby było ciekawiej, firma, z którą no chyba się trochę lubimy, czyli firma CATL, wpadła na ten pomysł w swoich samochodach. Otóż to nigdy nie będzie działało dobrze, a BMS służy tylko do tego, żeby ci powiedzieć, że coś jest źle w baterii, rozumiesz? Nigdy nie będzie działało dobrze, jeżeli te akumulatory będą miały różne warunki pracy. Te akumulatory przyszły do mnie wczoraj, w związku z tym ja już nawet podjąłem decyzję o zapobieganiu. Otóż wyobraź sobie, co się dzieje. Te busbary oryginalne, piękne, poniklowane, tak, jak je założymy, te busbary okazuje się, że mają odrobinę luzu. One mają odrobinę luzu, bo jakiś jełop wygnie śrubkę w którąś stronę, cokolwiek. Ale jak my nie jesteśmy jełopami, to co nam umożliwia ten luz w akumulatorach? Otóż, poczekaj, z drugiej strony zewrę. Tak nie rób, zanim nie zrobisz następnego kroku, ale to o tym za sekundę. I jeżeli weźmiemy suwmiarkę, tak jak ja wziąłem wczoraj, bo już dokonałem pewnych przygotowań, i zmierzymy suwmiarką, to co nam wychodzi? Że mamy 5 mm luzu pomiędzy tymi akumulatorami na busbarach, nie? Bez przerabiania, no bo ja myślałem, żeby przerabiać, ale chodzi o to, żeby było jak najłatwiej. Co to oznacza? Że jak zobaczysz tutaj, to powstaje szczelina. Taką szczelinę jako pierwsze, w zasadzie ta szczelina przy okrągłych bateriach, ona zawsze jest, prawda? No bo z okrągłych baterii nie da się zbudować spójnego pakietu. Natomiast przy bateriach pryzmatycznych tą szczelinę jako pierwszą wykorzystało CATL. Oni nazwali to Blade Battery. Ale my oczywiście możemy zwrócić się do CATL-a, żeby nam sprzedał kilka ogniw do Blade Battery i oni na pewno nam sprzedadzą, ale na pewno bardzo drogo. Natomiast w momencie, kiedy mamy takie zwykłe ogniwa i nie musimy wydawać żadnych pieniędzy, A mimo to możemy zbudować z nich baterię, która się będzie chłodziła. Dlaczego? Dlatego, że istnieje takie zjawisko jak konwekcja, nie? Czyli powietrze zagrzane unosi się do góry. No tak, tylko powiesz teraz to, wiesz, wszystko się będzie trzymało na tych śrubkach, baterie nam będą latać, całość będzie niestabilna, to jest bez sensu. Otóż wyobraź sobie, że ja wczoraj, poczekaj, założę to, bo żeby nam się nie pogubiło. Ja wczoraj ośmieliłem się, jak to sobie popatrzyłem, to sprawdzić w internecie, nie z czatem GPT, bo niestety w takich rzeczy z systemami sztucznej inteligencji nie wolno sprawdzać, bo one niestety halucynują. Z tego względu podejmowanie decyzji bez sprawdzenia na podstawie tego, co nam powie czy Gemini, czy ChatGPT, no jest nielogiczne. Nie robimy tak, nie wolno i już. Natomiast posprawdzałem, z czego są zrobione przekładki, no właśnie w tych okrągłych bateriach na przykład, nie? Gdzie trzeba te okrągłe baterie trzymać razem. Okazuje się, że głównym tworzywem jest twarde PCV. Niestety w Polsce okazało się, że tak mało ludzi zajmuje się produkcją czegokolwiek, że znalezienie kształtek, że znalezienie nawet prętów z PCV jest trudne. A my mamy ten wybór, że tu powinno być 5 mm. No i nie może to być tworzywo termoplastyczne w niskich temperaturach. Nie? Termoplastyczne, termoutwardzalne. Termoplastyczne to jest takie, które pod wpływem ciepła ulega wielokrotnemu odkształceniu, czyli tak jak plastelina, jak jest cieplej, to robi się miękka i możesz ją wymodelować, postawić, znowu jak zagrzejesz, to wymodelować. Termoutwardzalne to jest takie, które albo w ogóle nie ulega odkształceniu, albo tylko raz, a potem już się najwyżej spali. Nie? Poliwinyl jest tworzywem termoplastycznym, ale w wysokiej temperaturze. A my nigdy nie chcemy tutaj osiągnąć temperatury powyżej 60 stopni. To jest moje rozwiązanie z Leroy Merlin. To jest, wyobraź sobie, płyta z twardego poliwinylu, która ma idealnie 5 mm, znaczy nawet troszeczkę mniej niż 5 mm. Cały taki arkusz tnie się nożykiem do tapet, podobno ciężko, ale to też zaprezentuję oczywiście i w ten sposób zbudujemy Blade Battery. Ja wprawdzie chciałem to zrobić tak, bo rozumiem, że nie każdy ma w domu nawet taką najprostszą piłę.
Chciałem to zrobić jeszcze prościej, dlatego że ja kiedyś, jak produkowaliśmy sterowniki, to używałem, to się nazywała taśma dwustronna, taśma montażowa, twarda, dwustronna, czy jakoś tak. I ona miała ze 3 mm grubości, była taka czerwona, na maksa gruba i na maksa twarda. I tak sobie wymyśliłem, że najłatwiej będzie, jak po prostu skleimy przy okazji tę baterię tą no niesamowicie mocną taśmą. Ta taśma wydaje mi się, że byłaby genialna i tutaj, ale niestety okazało się, że już nawet w TME, bo pamiętam, że ona była też tylko droższa w TME. No tak, tylko to było ze 15 lat temu, że już nawet w TME jej nie ma. No i w związku z tym albo tniemy, wiesz, to nie jest takie trudne do cięcia. Zobacz, że ja jestem w stanie to nadcięte, no dobra, teraz ci nie pokażę, ale jestem w stanie to łamać łapskiem. Rozwiązanie na taśmie oczywiście byłoby prostsze, ale zysk z tego, że nasze baterie będą miały możliwość chłodzenia i że temperatura na wszystkich celach będzie taka sama, wydaje mi się, że jest wart tej komplikacji. Dlatego, że tak, ta płyta tutaj pocięta na 20 mm paski, też możemy ją kleić, dlatego że z kolei cienkie taśmy montażowe i to takie całkiem mocne są szeroko dostępne. Właśnie jedną taką kupiłem. A, czekaj, bo tutaj jest większy kawałek, to może... O, widzisz? Zniszczyłem. Ja właśnie taki jestem silny, że jak coś jest takie, że nikt tego nie może zepsuć, to ja zepsuję. Prawda? Więc już połowa tej grubości spokojnie się łamie w łapsku. Nie będę łamał dalej, bo żeby nie poniszczyć. A może i będę, bo tak się zastanawiam, czy ten winyl z wierzchu to nie zdjąć tego. Szczegóły tego cięcia to na później, natomiast chciałem Ci powiedzieć, czemu to jest ważne. Otóż, kiedy budujemy z tego baterię, tak, to... Czekaj, dobrze. To o tak, to łączymy po to, żeby to był zestaw 12,8 V, to po prostu łączymy, tu są śrubki, nie? To też o tym przy montażu baterii opowiem, bo chyba nie będę robił tego w jednym filmie, bo to za długo by było. A czekaj, to czerwony, to czarny w takim razie i To czarny, to czerwony, nie? I prąd wtedy płynie przez całość. I co wiemy o układzie szeregowym? O ile w układzie równoległym napięcie w całym układzie, czyli jeżeli masz równolegle wpiętą żarówkę 1000 W, żarówkę 2 W, wentylatorek, na wszystkich odbiornikach masz to samo napięcie. O tyle w układzie szeregowym, kiedy płynie prąd, masz w każdym miejscu układu ten sam prąd, czyli natężenie, mówiąc po polsku. Nie? Co to oznacza? Że jeżeli akumulatory mają to samo napięcie, a co przed chwilą powiedzieliśmy o napięciu versus temperatura, to zawsze będą naładowane i rozładowane w tym samym stopniu. Natomiast różnica robi się wtedy, kiedy te akumulatory wewnętrzne mają wyższą temperaturę i to znacznie wyższą, tak że na przykład różnica napięcia jest już 0,2 stopnia. I w tym momencie to my już mamy problem. Dlaczego? No bo jeżeli, wyobraź sobie, że jeżeli na tym akumulatorze jest na przykład podczas ładowania, nie? Tu jest 3,4, tu jest 3,6, tu jest 3,6 i tu jest znowu 3,4, nie? Czyli na całości mamy 14 V. I powiedzmy, że ty masz ustawione, że nie chcesz ich ładować do więcej niż 80% pojemności, czyli przerywasz ładowanie. Co to oznacza? Że pojemność całego układu jest mniejsza niż 80%, bo wszystkie akumulatory przyjęły tyle samo energii, ale one jak wystygną i wszystkie będą miały już tylko te właśnie 3,2 równiutkie, to się okaże, że naładowałeś akumulatory do 60%. Jeżeli będziemy chcieli je ładować do 100%, czy będziemy potrzebowali więcej energii, to te dwa akumulatory mają dużo gorsze warunki pracy. I to jest powodem, BMS przed niczym nas do jasnej petronelki nie chroni. To jest takie jak bit parzystości, który kiedyś był w komputerach i wszyscy wiedzieli, że to jest najważniejsza rzecz. I tak samo jest teraz. Te cele kosztują po 230 zł bodajże jakoś tak? Czy 220. I w związku z tym to jest koszt dwóch żelowych akumulatorów do samochodu, a daje 8 razy więcej energii. Ale jeżeli dołożymy do tego te cholerne BMS-y, to ten stosunek za te pieniądze można kupić dodatkowe baterie. To w ogóle nie ma absolutnego sensu. Mało tego, te BMS-y nie chronią nawet w 0,1% tak bardzo jak zrobienie tej szczeliny, nie? A teraz najważniejsza rzecz, którą musisz zrobić, zanim cokolwiek połączysz.
Otóż, zanim cokolwiek połączysz, te akumulatory naładują się w tym samym stopniu pod warunkiem, że mają to samo napięcie. Co to oznacza? Że w momencie, kiedy składamy baterię, one muszą mieć to samo napięcie w tej samej temperaturze. W związku z tym, przepraszam za taki szpan, ale poprzednio mierzyłem miernikiem z supermarketu. Nie musisz kupować drogiego miernika. Ale mierzyłem miernikiem z supermarketu i pojawiło się paru snobów w komentarzach, którzy powiedzieli, co to elektryk, co to za elektryk, który mierzy miernikiem z bazaru. W związku z tym użyję swojego prywatnego miernika, ale naprawdę nie potrzebujesz takiego. I teraz najważniejsze. Dwie rzeczy. Jakbyś zgubił te kapturki kolorowe, nie? Ok, mamy 3, 2, 6, 1, tak? Jakbyś zgubił te kolorowe kapturki, na każdym mierniku będzie albo 3, 2, 6, 1, 3, 2, coś tam, albo będzie minus 3, 2, 2, 2, bo możesz kupić też stare baterie. I teraz, jeżeli jest minus, a ty masz czerwoną i czarną strzałkę, to znaczy, że czerwona dotyka do minusowego, a czarna dotyka do plusowego bieguna, tak? No bo może tak być, że pogubisz kapturki, nie będziesz wiedział, baterie są zniszczone, ok? No bo wiesz co, ja wiem, że to jest głupi błąd, ale to jest rzecz, która powoduje zwarcie i może kosztować najwięcej. Jak zamienimy, a niestety już przy okazji fotowoltaiki okazało się, że koledzy potrafią zamienić polaryzację przy zdejmowaniu MC4, nie? Tutaj na kanale byli tacy koledzy, więc wolę powiedzieć. I teraz mamy, dobra, zmierzmy dobrze, żeby... Ok, jak jest minus, to znaczy, że źle przyłożyłeś. Rozumiesz? Czarny, jak jest do minusa i czerwony do plusa, to tutaj będzie bez minusa, ok? 3, 2, 6, 1. 3, 2, 6, 2, jak widzisz. Ok? 3, 2, no dobra, to może być, wiesz, sprawa kontaktu też. Czekaj. 3, 2, 6, 4 momentami, nie? 3, 2, 6, 1. I teraz. No to co dziwne. Zobacz, że nawet w naszej sytuacji te wewnętrzne pokazały większe napięcie. Co jest naj, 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 najważniejsze, to zanim zabierzesz się do dalszej zabawy, jest jedna rzecz, którą zrobić musimy. Czyli po to mierzyliśmy te akumulatory, żeby nie było za dużej różnicy napięć.
Ale teraz musimy wyrównać napięcia na akumulatorach. Otóż najmądrzej byłoby je rozładować albo naładować, ale nie każdy ma w domu odbiorniki na 3 V, w związku z tym ładowanie może być lekkim problemem, rozładowanie może być lekkim problemem i nie każdy ma w domu zasilacz laboratoryjny. Ja mam! Więc zainteresowanym, ale to już przy wersji 24V, zainteresowanym nie bez przyjemności zaprezentuję ładowanie i rozładowywanie. Natomiast jeżeli nie masz, a masz prawo nie mieć, nie każdy musi się akurat w to bawić najbardziej w życiu. No a tu z kolei korzystamy z tego, że w układzie równoległym, czyli jak spięliśmy wszystkie plusy <laughs> razem i wszystkie minusy razem, to powstał nam układ równoległy. Otóż tutaj korzystamy z tego, że w układzie równoległym w każdym miejscu układu jest to samo napięcie. Czyli jeżeli teraz sprawdzimy, to mamy 3,61 na całości. W którymkolwiek miejscu byśmy tego nie dotknęli. To jest krok, który koniecznie trzeba zrobić. Dlatego, że zauważ, w tym układzie, jeżeli na przykład tu było 3,62, a tu 3,61, to ten akumulator staje się dla tego akumulatora odbiornikiem, nie źródłem energii, tylko odbiornikiem energii, czyli ten akumulator tą odrobinę, którą ma za dużo, oddaje tutaj. I w związku z tym my potem, kiedy łączymy je w szereg, mamy pewność, że wszystkie akumulatory mają to samo napięcie i wszystkie będą ładowały się do tej samej pojemności. I żaden BMS nie jest nam do niczego potrzebny, a dostaję znaki, że to już trwa za długo, w związku z tym reszta w drugiej części. Na razie.